Cześć miśki, witam Was na dzisiejszym live'ie. I no i tak. Może na początku od tego zacznę. Uff, jestem troszkę zestresowana, dawno nie robiłam jednak tych live'ów, dlatego też właśnie taki stresik jest i no... Patrzcie, ile ja dzisiaj korzystam przez te lekcje. Moje. Witam Was w dzisiejszym live'ie. Tak. Sorki, ale no niestety. Okej. Okay. Witam Was w dzisiejszym live'ie.
Jest live?
Tak. Sorki, ale no niestety. Okej. Na dziś. No i tak. No. Nie robiłam jednak live'ie. Tak. Sorki, ale